Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Czas Adwentu, który rozpoczynamy, to czas oczekiwania. W tym oczekiwaniu, dążeniu do celu bardzo często się gubimy, nie wiemy do końca, jak to zrobić. Dlatego na początku tego okresu Adwentu wpatrujemy się w drogowskazy, w ludzi, którzy chcą nam wskazać drogę. Jednym z nich będzie dzisiaj Jan Chrzciciel, który wskaże nam drogę oczekiwania i dojścia do Zbawiciela, a drugim będzie święty Mikołaj. Jakże inaczej chce nam pokazać, jak być dobrym, jak tą drogę dobrze przeżyć.
W owym czasie wystąpił Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa: Nawróćcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego.
Zaczęliśmy już okres Adwentu w Kościele i okres Adwentu to jest taki czas, co się w nim robi? Proszę.
Y, okres oczekiwania na narodziny Chrystusa.
Mamy dwa takie drogowskazy. Najczęściej jak nie wiemy, co zrobić, tak, to pytacie kogo? Kogo pytacie, jak nie wiecie, co robić? Proszę.
Rodziców.
Może być rodziców.
Ojca.
Mnie pytacie? Dobrze. <laughs> Kogo jeszcze pytacie?
Panie Malinę.
Jezusa.
Jezusa? Dobra.
Babci.
Babci pytasz, dobra. Zobaczcie, okres Adwentu to jest okres taki, gdzie mamy różnych ludzi, którzy mogą nam pokazać, jak się przygotować na, na przyjście Pana Jezusa. Mamy, jak myślicie, kto to jest?
Jas...
Kto?
Jaskinio.
Jaskiniowiec. Nie do końca, ale tak wygląda.
Jan Chrzciciel?
Mamy drugą postać w Adwencie.
Mikołaj.
No od razu wiesz, jaki Mikołaj.
Święty.
Dobra, święty Mikołaj. I teraz co łączy te dwie postacie?
Mają laski i brody.
Dobrze. Święty Mikołaj to jest biskup, a nie jakiś pajac, którego gdzieś tam pokazuje, jakiś błazen, tak, czy krasnal. Święty Mikołaj, jak sama nazwa mówi, jest święty i to był biskup, który co robił?
Dawał prezenty.
Dawał prezenty, ale to był biskup. Tak, żeby było jasne. Dlatego pastorał, znak pasterzowania pasterza, który prowadzi swoje owce. To przechodzimy teraz już do drugiej postaci. Też ma brodę i jak jest ubrany, co, co takiego szczególnego ma na, na sobie.
Ma na, ma na sobie skórę wielbłąda.
Wiktoria, bardzo proszę.
I teraz, jaką mądrość przekazuje nam właśnie Jan Chrzciciel? Czyli wiemy, że co robił? Chrzcił. Chrzest jest jednym z sakramentów.
Kramentów.
Oczywiście. I żeby dobrze przeżyć Adwent, jest bardzo ważną rzeczą, żeby korzystać z sakramentów. To nam pokazuje święty Jan Chrzciciel. Był taki czas, kiedy Jan żył wśród nas.
Był taki czas, kiedy Jan Był taki czas, kiedy Jan żył wśród nas.
Spoko to był gość, sama skóra i kość.
Spoko to był gość, sama skóra i kość.
Nieźle wyglądał, nosił skórę wielbłąda.
Nieźle wyglądał, nosił skórę wielbłąda.
Wybredny nie był wcale, jadał same robale.
Wredny nie był wcale, jadał same robale.
Bo dobra nowina jest jak leśna malina.
Bo dobra nowina jest jak leśna malina.
Bo dobra nowina jest jak wiosna, nie jak zima.
Bo dobra nowina jest jak wiosna, a nie zima.
Biskup Mikołaj to też był gość.
Biskup Mikołaj to też był gość.
I chociaż ludzi czasem miał dość,
I chociaż ludzi miał czasem dość,
to jednak kochał ich ponad życie,
to jednak kochał ich ponad życie.
bo tak nakazał mu Pan Zbawiciel.
Bo tak nakazał mu Pan Zbawiciel.
Bo dobrze jest dawać szczególnie skrycie,
Bo dobrze jest dawać szczególnie skrycie,
bo wtedy nabierze sensu twe życie.
bo wtedy nabierze sensu twe życie.